Dzień dobry, cześć Wam wszystkim. Weekendzik, więc czas nagrać jakąś prostą, fajną muszkę. Dzisiaj nagram Wam taką bardzo, bardzo prostą muchę, którą zrobicie sobie bardzo szybko, bardzo mało materiału do niej jest potrzebne i każdy na początek sobie zrobi spokojnie taką muszkę. Będziemy potrzebować tylko koguta genetycznego, pawia, nić, haczyk i to wszystko. Ja dzisiaj sobie wziąłem haczyk dziesiątkę, to jest haczyk Dohiku, najprawdopodobniej Dohiku, tak, kupiony od Gawlika ze sklepu, rozmiar dziesiątka, dosyć duży hak, duży z tego względu, żeby było wszystko fajnie widoczne i na filmie i żeby mi się tutaj szybciej, łatwiej robiło po prostu dla Was, żebyście szybciej sobie zobaczyli co i jak. I lecimy. Na początku sobie nić, tutaj jeszcze o nici powiem, nić zwykła, jak najcieńszą zawsze używam, jak robię suche, żeby ta mucha nie była za ciężka, żeby wszystkim ją, co tylko można, żeby ją odciążyć. Także mam takie pióro koguta. Polecam od Piotra Białkowskiego z grup muchowych i na Allegro i na internecie można znaleźć te pióro u niego. Bardzo fajne są, polecam bardzo. Przywiązujemy sobie na koniec takie piórko. No to mi się nie podoba, tak o. I okej. Mamy dowiązane nasze piórko. I mówiłem Wam, kolejnym elementem to jest paw. Bierzemy sobie jakiś jeden na mniejszym haku, jakbyście robili 16, 18 nawet. Przypuszczam, że wy nie będziecie, akurat tutaj mówię do chłopaków ze szkółki, na pewno nie będziecie robić na osiemnastkach jeszcze, bo tak raczej mało robicie na takich malutkich hakach. Łatwiej Wam jest robić na większych. Dlatego do waszych haczyków, czyli 14 do 16, 2, można próbować później z jednym, ale łatwiej Wam będzie, jak sobie weźmiecie dwa promienie pawia. Dowiązujemy sobie tego pawika.
I okej. Pamiętajcie, kto jeszcze nie dał subika, to zawsze jest szansa w tak zwanym międzyczasie. Owijamy sobie teraz tym pawiem tułów. Mówiłem, że to jest bardzo prosta muszka, którą robi się bardzo szybko. Co prawda wiosna nam troszeczkę coś płata figle w tym roku. Ja sam już myślałem, że może jutro, sobota, może się pojedzie nad jakąś wodę, może będzie fajnie, może będzie ciepło. Temperatura już na dworze w nocy u nas na Dolnym Śląsku nie ma już przymrozków. Pomyślałem sobie, a będzie fajnie, ale niestety zima zapowiada się, że to jeszcze nie koniec. No ale do sezonu zimowego trzeba się naszykować. I teraz owijamy sobie, jak owinęliśmy pawiem, owijamy sobie tutaj tą jeżynką w jakichś tam różnych odstępach, znaczy różnych, równych mniej więcej, żeby to jakoś wyglądało. I tutaj na końcu zraz. Ja Wam polecam, żebyście sobie tutaj przy końcu zostawili troszeczkę miejsca. Z tego względu, że będzie Wam łatwiej to zawiązać. To raz. A po drugie, to pióro ma to do siebie, że czasami jest takie śliskie, może Wam się tutaj później wyśliznąć z tego wiązania. Szkoda by było, żebyście się stresowali. Odcinamy. Teraz jeszcze sobie palcami odegnijcie troszeczkę tą pierwsze stosiny. Coś tu mi jedno odstaje. No i praktycznie węzełek jeszcze tylko na koniec. Ja sobie zrobię jeszcze jeden. No i to by było na tyle. Nasz sucharek gotowy.
Może nie wyszedł mi tak idealnie, ale na szybkiego. Na szybkiego jest ok. Pamiętajcie, że ja się tutaj nie spinam na tych naszych filmikach. Wychodzę z założenia, że to ma łowić ryby, a nie ma być na wystawie w muzeum. A sami wiecie, jak to jest w rzeczywistości. Jak łowimy ryby w jakimś tam nurcie, jakimkolwiek, to ta ryba nie ma przecież kilku minut na zastanawianie się i wybieranie, czy coś w tej muszce jest idealnie, czy nie idealnie, czy te tutaj stosiny się układają równiutko, czy ta część jest w bok. Nie przejmujcie się, chłopaki, uwagami tymi na internetach czasami, że coś jest nie tak. Pamiętajcie, że to są ryby, a nie jakieś nie wiadomo co. I to ma wam sprawiać przyjemność przede wszystkim. Także dzięki za uwagę. Szykujcie muszki, dajcie rączkę w górę lub rączkę w dół, jeżeli komuś się nie podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku.